Cześć, tu znowu Siekla, to kolejny odcinek z Pucharu Świata w grze D S J cztery. Jest taki troszeczkę spóźniony, ale no to za to przepraszam, bo robiłem live'y, także było troszeczkę ciężko mi się wyrobić z tym. Jest to odcinek z Engelbergu, ponieważ odcinek z Klingenthal indywidualny mi się niestety nie nagrał całkowicie, zabrakło mi tam troszeczkę te, tego odcinka, dlatego y, po prostu mogę wam podać wyniki i Kamil Stoch wygrał po prostu drugi konkurs z rzędu. Także zapraszam już was do oglądania tego odcinka. No i był to dobry skok Piotra Żyły w tych kwalifikacjach, będzie na, myślę tak na szóstym miejscu mniej więcej, no sto dwadzieścia dziewięć i pół metra skoczył Dawid Kubacki, dla niego to jest tylko skok treningowy, sto trzydzieści pięć metrów, aby być liderem w tych kwalifikacjach. Czy Dawid sobie poradzi? Jest w formie takiej dosyć przeciętnej. Ostatnio Dawid Kubacki nisko, no i to jest no tylko w okolicach punktu konstrukcyjnego skok. Powinien być troszeczkę dalszy. Stefan Hula. siedemdziesiąty szósty już numer startowy, to już jest końcówka tych kwalifikacji. Jest dobrze, wygląda ten skok, będzie dobry, daleki skok Stefana Huli, około stu trzydziestu pięciu metrów, tak mniej więcej. stu trzydziestu metrów, tak mniej więcej. Maciej Kot. Kolejny polski skoczek tych kwalifikacji. Maciek dobrze leci, dobrze i to jest dobry skok Macieja Kota. Bardzo podobnie do Stefana Huli skoczył Maciek. I teraz Jakub Wolny, sto trzydzieści pięć metrów cały czas, aby być liderem. Kamil Stoch już wiadomo, od, sobie po prostu odpuścił kwalifikację, a teraz Kuba Wolny jest wysoko, wysoko, ależ daleki skok był, będzie liderem, zwycięży kwalifikację Jakub Wolny. Świetne skoki, zobaczmy jak się prezentuje tabela po kwalifikacjach. Pierwszy Jakub Wolny, czwarty Stefan Hula, dziewiąty Maciej Kot, dziesiąty Piotr Żyła, trzydziesty dziewiąty Dawid Kubacki, no i Kamil Stoch, który się po prostu zakwalifikował. Jakub Wolny sto trzydzieści pięć punktów, potem cztery i osiem dziesiątych punktów za, nich, za nim jest po prostu Stefan Hula. Teraz zapraszam Was już na pierwszą serię konkursową. I rozpoczyna to dla nas Piotr Żyła, trzydziesty siódmy numer startowy. Czy da radę Piotrek daleko skoczyć w kwalifikacjach? Dobry skok był dziesiąty, teraz jest wysoko Piotr Żyła, wysoko i daleki skok Piotra Żyły. To może być nawet prowadzenie, świetna odległość, kapitalny skok Piotrka. sto trzydzieści dwa metry. Jeżeli nie będzie teraz pierwszy, to naprawdę się zdziwię, bo musiał skoczyć minimalnie dalej, ale są piękne noty za styl. Piotrek musi się wreszcie przełamać tutaj, żeby wskoczyć do tej czołowej dziesiątki. Pierwsze podium może będzie sto trzydzieści dwa metry, sto trzydzieści jeden i jedna dziesiąta to jest nota Piotra Żyły. Oczywiście pierwsze miejsce w tym momencie. Dawid Kubacki, kolejny polski skoczek, czterdziesty trzeci numer startowy. Czy Dawid sobie poradzi? Dobre wyjście z progu, no tak średnio bym powiedział, nisko, bardzo nisko i to jest skok w okolicach stu dwudziestu metra dopiero Dawida Kubackiego. No niestety tutaj dokładnie tak, sto dwadzieścia metrów, nawet do punktu konstrukcyjnego nie doskoczył Dawid. Jakieś problemy po wyjściu z progu miał małe. pięć metrów zabrakło do punktu konstrukcyjnego. Miejmy nadzieję, że będzie Dawid w drugiej serii. Które to miejsce mu daje w tym momencie? dwudzieste trzecie, więc może być naprawdę ciężko się zakwalifikować do drugiej serii konkursu. Stefan Hula, kolejny Polak, czterdziesty piąty numer startowy. Czy zagrozi miejscu Piotra Żyły, który jest nadal liderem? Dobre wyjście z progu było Stefana i to jest sto trzydzieści metrów, tak mniej więcej mi się wydaje.
Dokładnie tak, sto trzydzieści i pół metra skacze Stefan Hula. To jest, myślę, że będzie za Piotrem Żyłą, tak będzie w okolicach pierwszej piątki. Noty za styl również są bardzo dobre jak na Stefana. Stefan tutaj ma równą formę cały czas. sto trzydzieści i pół metra, dokładnie tak, czwarte miejsce Stefana. Maciej Kot. Czwarty w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, po nim Jakub Wolny, potem będzie Ryo, Kamil Stoch i Ryoyu Kobayashi. Dobrze, wyszedł z progu chyba Maciej Kot, jest dobrze, będzie podobnie do Stefana Huli, dokładnie tak, chociaż mi się wydaje, że troszeczkę bliżej skoczył Maciek. I które to będzie miejsce w tym momencie? sto dwadzieścia osiem i pół metra skoczył Maciej Kot. Wyglądało to troszeczkę lepiej niż u Stefana na progu według mnie, ale coś tam w powietrzu nie zagrało. Przez co Maciek będzie za Stefanem, to mi się wydaje, że może być już na po-, na końcu. No szóste miejsce, no to nie aż tak bardzo, mała strata do Stefana. Jakub Wolny, teraz mieliśmy, mamy trzech z rzędu naszych polskich skoczków, sto trzydzieści cztery i pół metra, aby walczyć z Piotrkiem Żyłą cały czas. Ale szarpnął na progu Jakub Wolny, nisko nad zeskokiem, bardzo nisko! sto dwadzieścia i pół metra mniej więcej skoczył, coś ponad sto dwadzieścia metrów. Bardzo podobnie do Dawida, czyli zepsuty skok Kuby, sto dwadzieścia i pół, dokładnie tak. Kuby również może zabraknąć, no Kuba nie ma ostatnio formy, traci ją znowu. No zobaczymy, które to miejsce Kuby Wolnego i jest to dwudzieste piąte miejsce dopiero Kuby Wolnego, ale będzie w drugiej serii na szczęście. I ostatni z Polaków w pierwszej serii, Kamil Stoch, sto trzydzieści cztery i pół cały czas metra, aby objąć prowadzenie. Li-, wicelider Pucharu Świata, po nim tylko Ryoyu Kobayashi, świetne wyjście z progu, wysoko, wysoko, znakomity skok! Kamila Stocha będzie na prowadzeniu na pewno, tak mi się wydaje. Najdalszy skok jak na razie konkursu, sto trzydzieści cztery metry. Kapitalna odległość Kamila Stocha, świetne wyjście z progu i fenomenalna sylwetka również ze świetnym lądowaniem. Przepiękny telemark. Noty za styl są również idealne normalnie. Kamil Stoch pierwsze miejsce przed Piotrem Żyłą oczywiście. I które miejsce będzie miał Kamil po pierwszej serii i które będą mieli Polacy. I Kamil Stoch jest pierwszy, Piotr Żyła jest trzeci, potem szósty Stefan Hula, ósmy Maciej Kot, dwudziesty siódmy Jakub Wolny i dwudziesty dziewiąty Dawid Kubacki. Na szczęście wszyscy Polacy są w drugiej serii konkursu. Także ja się naprawdę cieszę. A teraz zapraszam Was już na przerwę. Dzisiaj w reklamie jest kanał B K R Brawl Stars, który nagrywa no właśnie tak jak ma nawet w swojej nazwie Brawl Stars. Ostatni film miał tydzień temu, to była jakaś informacja. Yy, miał również filmy głównie z Brawl Stars. Jeżeli lubicie tą gierkę, no to naprawdę zapraszam. Miał jakąś dramę, tak jak jest napisane, jakieś faile w Brawl Stars oglądał. Także moim zdaniem możecie wbić na ten kanał. No i rozpoczynamy drugą serię. Dawid Kubacki dla Polaków rozpoczyna sto piętnaście i pół metra, aby objąć prowadzenie. W pierwszej serii tylko sto dwadzieścia metrów, to był wypadek przy pracy, teraz leci dużo wyżej, wyżej, wyżej i będzie sto trzydzieści metrów Dawida Kubackiego. To może mu dać troszeczkę awansu w tej drugiej serii. Zobaczymy, który, na którym miejscu zakończy konkurs. Na dokładnie sto trzydzieści metrów skoczył Dawid Kubacki. Czyli oczywiście w tym momencie na, będzie na prowadzeniu bezproblemowym. Z pięknymi notami. Teraz za chwilę już będzie Jakub Wolny, następny ze skoczków polskich.
No i Kuba, o którym przed chwilą mówiliśmy, sto dwadzieścia osiem i pół, aby objąć prowadzenie i wyprzedzić Dawida Kubackiego. W pierwszej serii skoczył pół metra dalej od niego, teraz nisko nad zeskokiem, nisko, nisko, jest za punkt K. No może go nie wyprzedzić, albo będą ex aequo, tak mi się wydaje. sto dwadzieścia sześć i pół metra, tak jakby dwóch metrów zabrakło. Chociaż tak zazwyczaj jest, że jak się skoczy mniej, no to i tak się jest pierwszym. To mogą być ex aequo na pierwszym miejscu. Zaraz zobaczymy. Nie jednak, jest na drugim miejscu Kuba Wolny z notą dwieście dwadzieścia siedem i jedna dziesiąta. No i Maciej Kot, to już jest czołowa dziesiątka pucha-, y, pierwszej serii. Skoczył sto dwadzieścia osiem i pół metra, czy teraz musi skoczyć sto trzydzieści jeden, tak mniej więcej metrów, aby objąć prowadzenie wysoko i daleki skok Maćka Kota. Będzie liderem. Maciej Kot, to może być atak na czołową nawet piątkę, może nawet na podium. sto trzydzieści jeden i pół metra. Najdalszy skok Polaka w tej drugiej serii konkursowej jak na razie. Mimo że skakało dopiero trzech, no to najdalszy mimo wszystko. I po pierwszej serii był ósmy, teraz jest oczywiście pierwszy, nota dwieście pięćdziesiąt dwa i pół punktu. Stefan Hula. Szósty po pierwszej serii, sto trzydzieści dwa metry, aby objąć prowadzenie i wyprzedzić Macieja Kota. Ale szarpnął na progu Stefan, jest dobrze, chociaż nisko, nisko, ale ściągnie skok, upadek! Upadek Stefana Huli. Kolejny upadek w tym sezonie Polaka. sto dwadzieścia cztery i pół metra to byłoby miejsce, myślę, że nawet tuż za Maćkiem Kotem. Ale niestety upada Stefan. I wypadnie nam tutaj z konkursu, czyli Stefan może spaść w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata również. dwieście dziesięć i pół to jest dwudzieste miejsce dopiero Stefana. No i Piotr Żyła trzeci po pierwszej serii, sto trzydzieści metrów potrzebuje. Jest w stanie tyle skoczyć. Po pierwsze podium w tym sezonie Piotrek na przełamanie, dobre wyjście z progu, wysoko Piotr Żyła, wysoko, daleki skok! W okolicach tej odległości stu trzydziestu metrów. Piotr Żyła, czy to będzie pierwsze podium w tym sezonie Piotra? Zaraz, zaraz zobaczymy, sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Pół metra tak za, bliżej niż powinien skoczyć, ale notami myślę, że Piotrek tutaj nadrobi. I czy to będzie jego pierwsze podium w tym sezonie? Zaraz zobaczymy. I tak jest! Piotr Żyła będzie na podium. Pierwsze miejsce, nota dwieście pięćdziesiąt sześć i dwie dziesiąte. No i Kamil Stoch w pierwszej serii no nie dał szans rywalom. sto trzydzieści cztery metry, teraz sto trzydzieści, aby zepchnąć Ryoyu Kobayashiego na drugie miejsce. Ależ tutaj błąd po wyjściu z progu. Walczy Kamil o odległość. To jest słaby skok Kamila Stocha. Triumfator dwóch ostatnich konkursów, sto dwadzieścia siedem i sto dwadzieścia siedem metrów teraz skoczył. Triumfował w dwóch ostatnich konkursach. Formę ma bardzo dobrą Kamil Stoch. Czy będzie na podium po raz trzeci w tym sezonie? I po raz trzeci z rzędu również. Zaraz zobaczymy Kamil Stoch. Trzecie miejsce, czyli utrzymał się na podium. Jest za Piotrem Żyłą. dwieście pięćdziesiąt trzy i trzy dziesiąte to nota Kamila. Jak się prezentuje tabela konkursu? Zwycięża Ryoyu Kobayashi, potem Piotr Żyła i Kamil Stoch na trzecim miejscu ex aequo z Karlem Geigerem, potem piąty Maciej Kot, Anze Semenic na szóstym miejscu, Jarko Mette na siódmym, Michał Nazarow na ósmym, Domen Prevc na dziewiątym i Daniel Andre na, na miejscu dziesiątym. Czyli mamy trzech Polaków w czołowej piątce. To jest naprawdę dobry prognostyk przed drugim konkursem.
Tutaj mamy drugą dziesiątkę, w której jest dwóch Polaków. Dawid Kubacki i Jakub Wolny są obok siebie. Dawid Kubacki ex aequo z Wojciechem Stursą jest na szesnastym miejscu, czyli awansowali o dziesięć miejsc ponad. To jest bardzo dobre. Ale niestety nam Stefan Hula tak odpadł troszeczkę i Stefan Hula jest tam w trzeciej dziesiątce, na którym miejscu się uplasował mimo upadku, zaraz się dowiemy. Jest Stefan Hula na miejscu dwudziestym piątym, co jest takim troszeczkę nie najlepszym miejscem, bo może spaść w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, ale nie wiem. Ostatnim punktem jest jakiś e, Seo Hoi. Nie znam takiego skoczka w prawdziwym życiu. Może wy znacie. Także jak się teraz będziemy, już czekamy teraz na klasyfikację generalną Pucharu Świata. Norio Kobayashi znowu odskakuje Kamilowi, który jest wiceliderem po tych trzech konkursach kolejnych i uwaga, Kamil Stoch drugi oczywiście ze stratą stu dwudziestu punktów do Ryoyu Kobayashiego, trzeci Maciej Kot, czwarty Jakub Wolny, Stefan Hula szósty, siódmy Piotr, Dawid Kubacki i dziewiąty Piotr Żyła wskoczył mi dzięki temu drugiemu miejscu na dziewiąty w klasyfikacji generalnej. No, traci do liderującego dwieście dziewięćdziesiąt pięć punktów do Ryoyu Kobayashiego. No to jest naprawdę już, myślę, że nie do odrobienia przez Piotra. Także moi drodzy, z takim oto akcentem kończymy ten odcinek, także zapraszam was na jutrzejszy odcinek z, Engel, z Engel Elo.
Robert Johansson sto czterdzieści pięć i pół, sto czterdzieści cztery, Kamil w powietrzu, pięknie, wysoko, ależ znakomicie, niewiarygodnie!